Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Patrycja i dzisiaj nagrywam recenzję książki Miss Independent Joanny Balickiej, tom pierwszy, wydawnictwa Niezwykłego. Jak już powiedziałam, jest to Miss Independent Joanny Balickiej. Jest to po prostu przepiękna książka, jedna z najlepszych książek, które czytałam kiedykolwiek. Wzbudziła moje emocje, czyli duże emocje, to teraz wam wymienię, jak to w większości książkach, które mi się podobały. Czyli czułam mrowienie czułam, jak to się nazywa? Motyle w brzuchu tak zwane. Byłam rozbawiona przez tą książkę, byłam smutna. Tak jak chyba większość czytelniczek, które czytały tą książkę, końcówka. Do niej przejdziemy później, ale końcówka była po prostu masakryczna i jestem dalej zła na autorkę za tą końcówkę, chociaż dopiero za 3 miesiące będzie premiera <laughs> drugiego tomu. Naprawdę. To jedyny minus, że to dopiero 3 miesiące, dlatego żałuję, że kupiłam tą książkę teraz, a nie z drugim tomem, ale nie żałuję, że ją przeczytałam, tylko że żałuję, że tak szybko. <laughs>
Okej, to jestem Patrycja z przyszłości. Niestety straciłam nagranie, z 2 minuty nagrania straciłam, gdzie mówiłam o pewnej sytuacji z udziałem Brysona i Sophie, gdzie się zapoznają i Sophie używa swojego ciętego języka, pokazując, gdzie jej zdaniem jest miejsce Brysona.
Brysonowi zaimponowała ta pewność siebie Sophie, dlatego jest nią coraz bardziej zainteresowany. Coraz bardziej <laughs> nachalny według niej, bo myśli, że znalazł swoją kolejną zabaweczkę. Swoją kolejną kobietę na swoje zachcianki, tak powiedzmy. Ale Sofia taka nie jest, no nie. Ona musi mieć wszystko podporządkowane, ona musi mieć wszystko pod kontrolą jakby. Czyli jest taka trochę jak Bryson, że ona nie da się, ona jest stanowcza, ona nie daje się tak każdemu facetowi, który chce z nią coś, chce mieć z nią romans, tak powiedzmy. Ona taka nie jest, ona jest stanowcza, ona jest panna nie, to panna niezależna, Miss Independent właśnie. Bryson jednak się nie poddaje. I jak już możecie wywnioskować, kobieta się poddaje. Poddaje. Bryson zaczyna jej się coraz bardziej podobać, coraz bardziej ją do niego ciągnie. Tak jak w sumie każdą kobietę na tej <laughs> planecie, która czyta tę książkę i też która jest w tej książce, która występuje w tej książce, że Bryson Scott jest obiektem Wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Każdej kobiety. I Sofia też zaczyna o tym się powoli dowiadywać. Sofia pokazuje mu cząstkę normalności, jak to wygląda normalne życie, bo prezes, żeby przestać myśleć o swojej przeszłości, o swoich demonach, cały czas pracuje i wieczorem jakby wraca do domu i idzie spać, jeść i tyle. Jego dzień wygląda dzień w dzień tak samo. Sofia wyszukuje w nim cząstkę normalności, pokazuje mu rzeczy, które robią normalny człowiek, nie multimilioner i tak dalej. Idzie z nim na normalne zakupy, idzie z nim na jakieś rozrywki takie dla osób, <laughs> jedzie z nim metrem. A bo to było, czy to było <laughs> tylko ten wątek taki, ja mi się wydaje, że jechali tym metrem, więc taki spoiler mały. Chociaż to i tak nie daje dużo do tej książce, ale Sofia pokazuje mu swoją rzeczywistość, jak to wygląda od osoby nie będącej milionerem. Aczkolwiek Brayson też musi pokazać cząstkę siebie. Nie może, nie jest w stanie, on potrzebuje tego, on nie jest w stanie oddać się, tak po prostu zmienić siebie całego, on potrzebuje tej władzy nad wszystkim. Taką już ma osobowość, takim już jest, no i nie może z tym nic zrobić, nawet taka Sofia. Pokazuje też Brayson cząstkę swojego świata, tak oboje się wymieniają i tworzą fajną relację. W książce jest to bardzo fajnie opisane, więc plus dla autorki. Naprawdę. Ta ich relacja jest dobrze opisana, jest fajnie opisana. Po pierwsze, fajnie napisana. Mają dużo problemów, dzieją się niespodziewane rzeczy, dzieją się okropne rzeczy. Braysonie Scottie, jesteś okrutny. <laughs> Ale przejdźmy dalej. Dobrze, może teraz troszeczkę zmienić ten kadr jakby, bo przenosiłam trochę telefon i tak dalej, bo musiałam coś sprawić, ale nieważne. Jak już zaczęłam temat o okrutnym, głupim Braysonie, głupi naprawdę. Jak mi ciśnienie, <clears throat> naprawdę, to było po prostu, to był cios poniżej pasa, Braysonie Scottie, naprawdę, mimo że jesteś przystojny, okropnie przystojny, mimo że jesteś tym, kim jesteś, nie, tego ci nie wybaczę nigdy.
Tak jak Sofia też by nie wybaczyła. Tak, to co się stało, to też powinno się stać. Nie powinno. Cofam to, cofam to, cofam to, cofam to, cofam to, cofam to. Tego to się nie powinno stać. To powinno się skończyć jakoś inaczej, ale Bryson też sobie zasłużył w pewnym sensie. Może nie na aż tak surową karę, ale zasłużył sobie na jakąś karę, prawda? Czytelniczki, które czytały tą książkę, chyba się ze mną zgodzą, mam nadzieję. No, co mogę powiedzieć? Powiem tak. Książka wymiata. Książka jest świetna. Książka jest emocjonalna. Książka jest świetna. Nie będę przeklinać, bo mama ogląda. Mama po prostu najlepsza, największy widz. <laughs> Brak mi słów. Przypomniała mi się końcówka, przypomniało mi się ostatnie zdanie. Przypomnę sobie, czy to naprawdę to zdanie. Nie przeczytam go, bo już będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale czy wy wiecie, jak mi teraz serce bije przez to, co się... Przez wspomnienie o tej książce. Chyba autorka wiedziała, do czego dąży, robiąc taką końcówkę i tworząc takiego bohatera, takiego Brysona Scotta i takiego drugiego okropnego faceta. Nie, nie, nie mam dosyć. Taką... Powiem tyle. Książka wymiata, książka jest świetna. Brak mi słów, brak mi słów. Ciarki mnie przechodzą. Dobra, mam nadzieję, że już trochę się uspokoiłam. Podsumowując, książka jest naprawdę bardzo dobra. Nie dziwię się, że była na trzecim albo na czwartym miejscu najlepszych romansów w Empiku, bestsellerowych romansów w Empiku, już tak nie pamiętam. Była w wielkiej piątce Legimi, więc no wow. Przypomina mi się, co się w tej książce wszystkiego działo, jakie tam były emocje, bo emocji Wam nie zabraknie, czytając tą książkę. Nie, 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 emocji nie zabraknie. Emocji, każdy rozdział przynosi jakąś tam emocję. Jakie tam były sceny, jakie tam była sytuacja taka bardzo przerażająca. Kto czytał, ten wie. I mi brak słów po prostu. Teraz zaraz się popłaczę przez to wszystko. Jeszcze pamiętam, jak dodawałam na Instagrama relację i że nie dam rady przeczytać tego epilogu, bo już miałam tak z tyłu głowy, a jak to się skończy tak? Czyli nie wiedziałam, że się tak skończy tak, ale wiedziałam, że coś się stanie tak, jak się stało. Jedna rzecz, nie wiem, czy zrozumiecie, bo nie chcę Wam zdradzić, bo stało się tak, jak myślałam i stało się coś jeszcze.
Nie. To była przesada, to był cios poniżej pasa i autorka o tym bardzo dobrze wie. Dlatego powiedziałabym teraz, proszę się pośpieszyć z tą spisaniu tego, ale wiem, że książka już jest napisana, wyjdzie 14 kwietnia, więc wyczekujcie. Ja też wyczekuję bardzo. Też trzeciego tomu, który jeszcze nie ma premiery i nie wiem, czy jest jeszcze napisany, ale niedługo, ponoć chyba w marcu mi się wydaje, albo w marcu, albo w lutym, albo pod koniec lutego, nie wiem dokładnie. Zobaczymy okładkę drugiego tomu Miss Independent, więc obserwujcie autorkę, dodam Wam tam jej wszystkie social media w opisie. Tak samo jak opis i wszystkie informacje o książce też Wam powiem. Jeszcze zanim dam taką ocenę, bo będę teraz, tak sobie postanowiłam taką moją regułkę, oceniać książki w skali od 1 do 10. Książka ta ma 11. Powiem tak, książka jest świetna, książka, powtarzam się, ale tu nie ma nic innego do powiedzenia, nie ma. I są takie sceny, które mi się nie podobały, ale takie sceny też muszą być. No bo książka z takimi super fajnymi, słodkimi scenami, bez problemów, to by była nudna książka, no powiedzmy sobie szczerze. Nie będę teraz o tym rozmawiać, bo to za dużo czasu by ten film trwał. Byście nie chcieli też tego oglądać tak długo, więc żegnam się z Wami. Czytajcie Miss Independent. Wpadajcie do autorki na Instagrama, do mnie też możecie wpaść, jeżeli chcecie. I tak, buziaki, do następnego, pa!